W każdym razie tak, kochani, tu Wam pokazałem w tej chwili, jak to się ma z przesyłką od Mateusza, jak to się ma z przesyłką od Michała i króciutko jeszcze pokażę Wam braki z obecnej edycji. Obiecałem, że to zrobię, dlatego to zrobię, kochani, dobra? Biorę kamerkę w rękę i pokażę Wam króciutko, jak wygląda nasz album. Naprawdę mamy bardzo mało czasu, żeby, kochani, pod konkretne e, karty się z Wami wymieniać. Natomiast jeżeli ktoś z Was planuje dla nas wymianę, to zobaczcie, jak to wygląda. Barcelonę mamy, natomiast już potem dwóch, e, potem dwóch kart nie mamy. Mamy tu Atletico, mamy Barcelonę. Czyli nie mamy tutaj e, Arsenalu, tak? I po Barsie jest Basel. Nie mamy, kochani, po Chelsea karty. Nie mamy zaraz przed Juventusem. P S G mamy, Manchester City mamy. Po Schalke też nie mamy karty i nie mamy zaraz po tutaj, jak jest Szachtar, czyli kto tam będzie jeszcze? Monaco i Manchester City. Nie mamy Monaco, Manchester City, a tak Arsenal jest, kochani, w bazowych cały, Atletico całe, Barca jest cała, Basel cały, Bayer Leverkusen jest cały. Tu, kochani, mamy cały Monachium, Borussię Dortmund. Słuchajcie, rzekomo oni razem na siebie trafią w, w Pucharze Niemiec teraz. Nie sprawdzałem tej informacji, ale ktoś z Was napisał na YouTube. Tu macie, kochani, e, Juve cała, Chelsea cała, Manchester cały, Monaco całe, P S G całe, słuchajcie, Porto chyba całe, jak dobrze kojarzę, tak. Eee, Real cały, czyli bazowo nie brakuje nam nic, kochani, Schalke, Szachtar e, cały. Natomiast słuchajcie, w impaktach e, mamy Paulistę Torresa, nie mamy po Torresie. E, kto będzie po Torresie? E, zobaczcie. W impaktach po Torresie jest, kochani, Kampl, tak? Kevin Kampl z Borussii nie mamy. Guardado mamy sporo powtórek, czyli nie mamy Kampl, a po Matri e, brakuje nam Bony, czyli nie mamy Bony, pozostałe dwie mamy. I z Dynamo mamy biedę, bo tylko jest, słuchajcie, Koke i nic więcej. Czyli w tym momencie e, e, całe Dynamo jest nam potrzebne, mamy tylko z Dynamo Koke. Teraz, kochani, tak, e, mamy Inventivenesa Hazarda. No jak pamiętacie, Ibra trafił do Łukasza. E, po defensive nie mamy kolejnej karty. E, Po, po Neuerze, czyli po Neuerze kto jest? Hmm, tak rzadko zaglądam, że jeszcze nie kojarzę ich tu, słuchajcie. Po Neuerze będzie Weidenfeller. Nie mamy Weidenfellera tu, kochani. E, teraz po Siriżu będzie, kochani, Dani Alves. Jego nie mamy. Xabi Alonso nie mamy. Tu się nam tylko Lam trafił. I nie mamy Cesa Fabregasa, czyli w kluczowych z pierwszej strony brak. Z drugiej brak jednego kluczowego po Isco.
Po Isco kluczowy to Toni Kroos. Nie mamy. Z game'ów mamy Benzemę i Adriano, czyli pewnie nie mamy, słuchajcie, Messiego i Jacksona Martineza. Jackson Martinez i Messi poszukiwani. Teraz idziemy dalej, kochani. Fans faworyt. Mamy dwóch, Ronaldo, Messiego, Neymara, Robena. Mamy Ibrahimowicza. A kto po Ibrze? Po Abracadabra, kochani, jest Aguero. Nie mamy Aguero, no Kosztę mamy, mojego ulubieńca, i Gareth Bale. E, tam się wynik nie zmienia. Teraz kto jest przed Piszczkiem, kochani? Przed Piszczkiem jest um, Suarez i jego nie mamy. Casillasa nie mamy i tego wszystkich też nie mamy. To zdaje się też trafiło do Łukasza. No i teraz, kochani, z magicznych momentów sprawa jest prosta. Mamy tylko Bayern Monachium i Manchester City. Reszta magicznych momentów, kochani, jest dla nas magiczna, niedostępna. E, teraz z finałowych kart nie mamy karty sto trzydzieści dziewięć, czyli tej, która jest tutaj. Piłkę mamy, znaczek mamy. W limitkach to jest tak, Messi jest Neymar, jest, kochani, Neuer, Lewy, Robben, Błaszczyk, Fabregas, Tevez, Martinez, Gareth Bale i tak naprawdę, kochani, aha, jeszcze Fernando Torres i tak naprawdę, kochani, nawet nie wiem, ile tych limitek ma być. I tu mamy takie cztery karty Champions League, grupa E, grupa A, tu jest Champions League ogólnie, kto ile zdobył, kiedy wygrał i tu jest taki skład A B C D, E F G H, karta z, z wszystkimi grupami. Także tak, kochani, wygląda nasz update'cik. Jeżeli ktoś z Was coś z tego ma szansę nam uzupełnić, to my bardzo, bardzo prosimy. Natomiast ja zrobię jeszcze jedną rzecz, kochani. Otworzę ostatnią przesyłeczkę, dobrze? Bo mamy w tym momencie siedemnastą minutę filmu. Czekam na listonosza, którego cały czas nie widzę, kochani. Natomiast godzina jest taka, że jeszcze parę minut, parę minut możemy poczekać. Natomiast ten listonosz, jak do nas dotrze, to potem już będę leciał po naszego kudełka. Aha, coś muszę wybrać sobie do otwarcia, kochani. Biorę z podłogi, słuchajcie, przesyłkę od Ingi. Ingusiu, mam Ciebie tu, kochanie, ze Szczecina. Myśmy z Ingą R już robili wymiany. Jest właśnie telefonik, ale on chyba chwileczkę zaczeka, kochani. Ja myślę, że Inguniu zobaczę teraz, jak już tu powiedziałem, tak zrobię. Ze Szczecina. To są karty, tylko żebym nie pomieszał. To jest przesyłka tu, to jest przesyłka tu, a to jest Ingi. Ingusiu, to jest od Ciebie przesyłeczka. Ja ją dam sobie tutaj, żeby nam się nie pomieszała. Słuchajcie, ktoś bardzo uparcie tam nas bombarduje. Może wezmę telefon koło siebie, bo on tu jest na ładowarce.
Fajna ta era telefonów, tylko one już dawno nie są telefonami. To są komputery, kochani, tak jak mnie bombardujecie na Skype'ie, na Facebooku i tak dalej, to mnie starcza energii na... Mnie starcza energii... E... Za trzy minuty nagrywam i jadę po Szymka, dobra? Okej. E... Kontrola radarowa. E, ja w tej chwili, kochani... E... Dzień dobry. Za te karty e, chcę godła oprócz Ajaxu, Anderlechtu, Arsenalu. Aha, czyli mamy wypisane e, i zawodnicy. Mamy wypisane listę, także słuchajcie, też sprawdzimy. Aha, i pięć saszetek czternaście piętnaście, czyli też będzie e, u Ingi też będą zakupy. E, Ingusia ze Szczecina, ja tu już się nie mogę... Do... Aha, e, tu jest płatność. <laughs> Dziewczynki są mega, naprawdę są mega. E, słuchajcie, jaką piękną piłę dziewczynki robiły w tym. Tak, są. Dziękuję. E, dziewczynki jaką piękną piłę na tym barku robiły, kochani, to super. E, tu mamy Euro dwa tysiące dwanaście. Euro dwa tysiące dwanaście od Ingi i zaraz zobaczymy, kochani, jakie nam tu karty się e, pojawią. E, tu mamy karty tak. E, Rising Star Long i Star Player Keane, czyli się mocno irlandzko zrobiło. Szkoda, że my w tej Irlandii nie dowieźliśmy tego zwycięstwa, ale no taka jest piła i to jest cały jej urok, kochani. Byłaby strasznie nudna, gdyby się okazało, że na przykład taki Bayern nie przegrywa, e, czy no jakikolwiek klub, kochani, to musi tak działać. Wtedy nie miałoby to sensu. Tu mamy, kochani, sporą dawkę ekstraklasy, ale widzę, kochani, że na e, bazowo, pomiędzy bazowo jest godło Lechii Gdańsk, e, którą pozdrawiamy. I uwaga, tak, reszta to są karty bazowe, to odstawiamy tutaj. Teraz tak, tu mamy Brazil, tu jest dla kudełka do pocięcia, dziękujemy bardzo, może dzisiaj będzie ciął. E, tu są bazówki z czternaście piętnaście, e, myślę, że z Champions League, zaraz to sprawdzę. Tak. Miało być za trzy. Słuchajcie, z Champions League, e, bazówki. E, słuchajcie, czasami właśnie myślę, że te mastery, kochani, to jest właśnie, to jest właśnie też tak jak bazówki. Aczkolwiek mamy też tutaj Gareth Bale'a i Lionela Messi na masterze, natomiast Bale jest jako karta e, One to Watch. E, także e, natomiast pamiętam, że chyba e, kiedyś otwierałem saszetkę, to trzy mastery w jednej saszetce, słuchajcie. Trzy mastery w jednej saszetce, no, tak, tak było. E, teraz mamy specjalne karty z Brazil, to zaraz może do nich. Najpierw zróbmy z Brazil zwykłe, dobra? Teraz mamy z Brazil zwykłe.
Dobra. Oczywiście rzut za trzy. Nie udało się. I tu, kochani, co? I tu, kochani, przede wszystkim jest yy, bazowo. Bazowo z Brazylii, także też odkładamy na bok. Eee, tu mamy specjalne z Brazylii, a tutaj są naklejki. No najpierw zobaczmy, jakie to są naklejki. Oj, świeci się coś fajnie. Świeci się coś fajnie. Juventus się pięknie nam świeci. Słuchajcie, z edycji trzynaście czternaście. No pięknie wykonane były te naklejki. Tak wygląda Juventus. Słuchajcie, Steaua Bukareszt. E, tu macie z F C Porto. No piękne naklejki nam dałaś, słuchaj. E, Messi z trzynaście czternaście. Tu, kochani, jest bazowo, bazowo z Ekstraklasy, czyli troszkę miks. Tu będzie Srna z trzynaście czternaście. Podolski jeszcze z Brazylii. Słuchajcie, Napoli, Napoli, które dzisiaj, słuchajcie, cztery jeden, dzisiaj, wczoraj cztery jeden nałożyło Wolfsburgowi i to w Niemczech. Niesamowite. P S G też dostało od Barsy pokole, le-, lekcję takiej sporej pokory. Słuchajcie, David Luiz, no ja go tak powiem wam, mam za jednego z lepszych obrońców, ale ten mecz mu nie wyszedł. Tam nawet chyba jedna z bramek z dziurką poszła, także no, jeżeli jest ktoś z dobrym zmysłem, słuchajcie, to przed dziurką wcale nie jest tak y, ciężko się uchronić. Bayer Leverkusen. E, Bayer Leverkusen, Praet. E, tu bazowe, kochani, lecę szybciutko. Natomiast wyłapuję e, Milan. Pozdrawiamy Łukaszka. Też był dzisiaj u nas na kanale, słuchajcie. Zapraszamy na jego kanał. E, fan Milanu. E, I co tu jeszcze, kochani? I karty bazowe. Znaczy i naklejki bazowe. E, Ingusiu, pięknie Ci dziękujemy. I na deser zostawiłem karty specjalne z Brazylii. Zobaczymy, co tam wpadnie nam z Brazylii. Natomiast y, o kart dla pociachania do pudełka nie będę wyciągał i pokazywał, kochani, bo my nie robimy nigdy akcji dla ciachania, aby ciachać. To są karty najczęściej zniszczone, które gdzieś tam uległy zniszczeniu. E, kochani, Mesut Ozil na limicie. To jest karta z Brazylii. Steven Gerrard na limicie. E, Jack Wilshere na limicie. Teraz y, Guardado z Kolumbii na limicie. Lukas Podolski, kochani, e, na limicie. E, Ashley Cole na limicie. Ale się limitowanie zrobiło. Joel Campbell z Kostaryki również na limicie. Słuchajcie, bramkarz Zając, no ten pewnie to chciałby w Brazylii, ale szacunek i chwała dla niego, robi robotę. Na razie póki co w naszej ekstraklasie. E, tu macie, kochani, Defensive Rock Varane.
Zajac jeszcze broni? Ja mam takie zaległości, kochani, powiem Wam, w oglądaniu naszej ekstraklasy, ale e, jest tak dużo futbolu i, kochani, tak kochamy angielską e, ligę. Ja osobiście kocham oglądać, bo to jest naprawdę niesamowity futbol, bardzo dynamiczny. Słuchajcie, tam w jednym meczu z, z Premier League więcej e, akcji bramkowych jak w kilku meczach ekstraklasy, kochani, bo e, kiedyś nie widziałem różnicy, jak nie miałem dostępu do, do takiego ciągłego futbolu na najwyższym poziomie, kochani. Natomiast dzisiaj widzę, że my naprawdę dosyć daleko jesteśmy. E, kochani, Defensive Rock Varane. E, Varane gdzieś w Moskwie gra chyba, tak? Ale nie w Spartaku chyba, tylko w Dynamo Moskwa, bo gdzieś tam spotkaliśmy się chyba w Fifie. E, Goalstopper Joe Hart i Andrea Pirlo jako ekspert. E, Ingusia, dziękuję Wam pięknie. Widzowie, dziękuję również i Wam. Czas jest taki, że będę szedł po kudełka, także więcej pewnie nie będę otwierał, kochani, filmy się będą sukcesywnie dodawać. Natomiast te wysyłki spróbuję jeszcze dziś porobić, bo stół muszę odblokować. Jutro lecimy na mecz Zagłębia. Potem mamy jeszcze odwiedziny, mamy gości. Także trzymajcie się cieplutko, udanego weekendu Wam życzę i do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.